Tytułem wprowadzenia. Niejaki Wojtek, taternik amator, wytrawny górołaz, szukając sobie miejsca w Beskidzie Wyspowym na szybciutki jednodniowy wypad, natknął się na wzgórze zwane Grodziskiem i napisał do mnie, wiedząc, że o grodziskach wiem jedną rzecz lub dwie, na co ja oczywiście zatarłem rączki i przyłączyłem się do wyprawy, dlatego siedzę teraz za kierownicą auta i jedziemy do Szczyrzyca, gdzie będziemy eksplorować początki najdawniejszych ludów z ziemi państwa polskiego.
Se guarda mamma
Jesteśmy w Szczyrzycu przy Diablim Kamieniu. Tutaj była pierwsza pustelnia. Na początku dziewiętnastego wieku pierwszy pustelnik mieszkał tutaj między skałami w wyrwie kamiennej. A już kolejni poszli w luksusy i zbudowali sobie taką oto pustelnię. Ostatni z pustelników żył tu jeszcze na początku lat dziewięćdziesiątych i spał w trumnie. Od tego czasu już tutaj żadnych pustelników nie ma, ale jest piękna formacja skalna zwana Diablim Kamieniem. Wiąże się z tym legenda o diable, który na wieść o tym, że buduje się nieopodal opactwo szczyrzyckie, wziął ogromny głaz i szedł je zniszczyć, ale oczywiście nie powiodło mu się, głaz upadł po drodze i oto sobie tutaj leży. Ale to tyle, jeżeli chodzi o legendy. Zaraz sobie wyjdziemy wyżej tutaj pasmem Ciecienia, żeby odkryć nieco faktów kosztem mitów. Znajdujemy się na klasztorzysku. Wedle legendy tutaj znajdował się pierwszy klasztor benedyktyński lub cysterski, zanim go sprowadzono tam na dół do doliny, gdzie obecnie jest klasztor cystersów w Szczyrzycu.
To dziwna legenda, bo raczej tutaj nie ma żadnych śladów klasztoru, ale ciekawy jest sam fakt, że ludność wierzyła, że na miejscu starożytnych grodzisk znajdowały się klasztory, bo podobna legenda istnieje na temat klasztoru w Damicach i klasztoru w Tyńcu. Nie mówię o klasztorze benedyktyńskim, mówię o tym na sąsiednim wzgórzu zwanym Grodziskiem. Ale sięgnijmy do literatury, do katalogu grodzisk i zamczysk w Karpatach Juliusza Marszałka i zobaczmy, co nauka mówi na temat tego miejsca. Otóż badania kontrolne ujawniły skromne resztki po przepalonych i rozmytych konstrukcjach. Nadal je tutaj gdzieś widać, jakby pobuszować w liściach. Przypuszcza się, że funkcjonował tu gród zamieszkały przez ludność kultury puchowskiej. To lata od pięćset do trzysta osiemdziesiąt przed naszą erą. Kultura puchowska utożsamia się powszechnie z Celtami. Celtowie, no to jest dosyć tajemniczy lud. Ci Celtowie, którzy zamieszkiwali to miejsce prawie dwa i pół tysiąca lat temu, raczej niewiele mają wspólnego z tymi współczesnymi Celtami z Irlandii, Szkocji, Walii czy Bretanii. Natomiast bardzo silny mieli wpływ na lokalną kulturę. Wiemy, że zamieszkiwali południową i południowo-zachodnią Polskę. Od Celtów się wywodzi mnóstwo nazw rzek lokalnych, San, Ropa czy pobliska Raba. To są wszystko nazwy celtyckie, więc być może ich kultura przeminęła, natomiast wiele z ich cech wciąż gdzieś tutaj widać, czy to w języku, czy to w kulturze, e, zwłaszcza w kulturze materialnej. Za chwilę się wespniemy na górę, na grodzisko, tam powiemy sobie o Celtach nieco więcej.
Kaena, Shaena, Kaina, E, O, A, O, Ni.
Dotarliśmy na szczyt grodziska. To grodzisko jest już trochę konkretniejsze niż klasztorzysko. Tutaj widać wyraźne zarysy wałów, niżej jest jeszcze podgrodzie. My stoimy w tej chwili na Majdanie. Grodzisko to, jak przeczytałem przed chwilą w katalogu, jest związane z trzema głównymi fazami osadnictwa. Aktualny kształt wykreował się gdzieś we wczesnym średniowieczu, więc być może mamy tu do czynienia z działalnością państwa Wiślan, być może z wczesną działalnością państwa pierwszych Piastów. Wcześniejsze fazy osadnictwa to kultura łużycka, okres lateński, także kultura puchowska, którą widzieliśmy niżej na klasztorzysku, a zatem ludy celtyckie. Stąd, że to są ludy celtyckie, wiemy głównie za sprawą materiałów, które tutaj znaleziono, skorup, które Były łączone polepą grafitową. Jak wspominałem już wcześniej, Celtowie akurat z żelazem potrafili się obchodzić, jakby byli najbardziej zaawansowani technologicznie w swoim czasie ludem w Europie. Stąd też takie gigantyczne rozprzestrzenianie się na ogromnych obszarach. A drugi ciekawy fakt z nimi związany i z ich technologią to to, że mury tego grodziska, przynajmniej zanim Tatarzy je spalili w trzynastym wieku, składają się w niższej warstwie. Wyżej było, było drewno, które spłonęło, a niżej kamień. Słowianie z kamienia twierdz grodów swoich nie budowali. Kamień jest to konkretnie łamany piaskowiec. Tutaj wszędzie gdzieś jakieś mogiłki, kopczyki z tego łamanego piaskowca się znajdują, więc jest to zdecydowanie ewenement. Podobną technologię można znaleźć ledwie w kilku miejscach w Polsce, między innymi w Maszkowicach, kilkadziesiąt kilometrów na południowy wschód stąd, ale także na grodzisku w Tyńcu. Grupa tyniecka zresztą jest łączona również z tym miejscem. Również prawdopodobnie chodzi o Celtów. Z tym miejscem wiąże się jeszcze jedna bardzo ciekawa historia dotycząca niejakiego Dobromira, czyli hipotetycznego teścia Chrobrego. Bolesław Chrobry, jak wiadomo, miał kilka żon. Jedną z nich była księżniczka Emnilda. Nie wiadomo dokładnie, skąd ona się wywodziła. Jej ojcem był Dobromir. Dobromir jest wspomniany tylko w jednym źródle, w kronice biskupa merseburskiego Thietmara. I domniemywa się, że być może ten Dobromir, on był księciem gdzieś tam Połabian, plemienia Stodoran, gdzieś tam Wieletów, a może Miśni, Łużyc, tamtych obszarów. Ale są też teorie, że był księciem czeskim z czeskiego nadania panującym na ziemi krakowskiej, czyli tu, gdzie się znajdujemy. I żeby nie było to, co ja za chwilę powiem, że wymyśliłem sam, tutaj jest książka Pogański Książę Silny Wielce autorstwa Janusza Rożko, który opisuje to miejsce, przywołuje cytat z dokumentu, który się nazywa Kodeks Dyplomatyczny Polski i nadanie Bolesława Wstydliwego z roku tysiąc dwieście siedemdziesiątego ósmego. I to miejsce jest ono komuś nadawane. Wiadomo, że chodzi o grodzisko szczyrzyckie, ale w dziwny sposób jest nazwane. Mianowicie ten dokument nadaje to miejsce, nazywając je Okrągłym Dobromirem. Więc jakby to miejsce nazywałoby się Dobromir i nigdzie indziej o tym półlegendarnym prawie że Dobromirze się nie wspomina. Więc pan Rożko razem z drugim tutaj historykiem Adamem Wojsem wysuwają teorię, że grodzisko, na którym jesteśmy, to jest część wielkiego kompleksu kurhanów, który się ciągnie praktycznie od Krakowa, gdzie mamy Kopiec Kraka, a później są Krakuszowice z mniejszym kopcem, później jest wzgórze Trupielec z wieloma, z wieloma kurhanami w Kornatce. Mamy te nazwy tych miejscowości tutaj wokół, jak Mogilany, Mogiłka i tak dalej. I to miałoby być zwieńczenie, gdzie ten wielki władca Dobromir został pochowany, że prawdopodobnie tutaj gdzieś leży i to jest jego mogiła, to jest jego symboliczny kopiec. I to miałoby też uzasadniać w jakiś sposób jego panowanie na tych ziemiach, włączenie ziemi krakowskiej do państwa pierwszych Piastów, bo wiadomo, w słynnym dokumencie Dagome Iudex Mieszko opisuje, powierzając w opiekę Stolicy Apostolskiej swój kraj, opisuje, że graniczy on z ziemią krakowską, a nie, że ziemia krakowska jest częścią jego rodzącego się państwa. Więc domniemanie jest takie, oczywiście historycy się o to kłócą, ale domniemanie jest takie, że być może Bolesław panował nad tymi ziemiami dzięki małżeństwu z Emnildą i po swoim teściu, gdy ten umarł i być może został pochowany gdzieś tutaj, odziedziczył kraj Wiślan, który następnie włączył go do swojej ojcowizny, do Wielkopolski i do państwa gnieźnieńskiego.